Vlogmas dzień ósmy.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for that we'll fall in love in this winterland. Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.
Dzień dobry kochani, witam Was z rana. Ja już mam swoją poranną kawę. Usiadłam do montażu, właśnie zgrywam sobie wszystkie klipy z wczoraj. I tak, kawka jest, tutaj włączyłam ten domek z Homli. I z tyłu również odpalone światełka i kominek. Nie wiem, ja jakoś rano lubię w grudniu, kiedy, wiecie, jest tak klimatycznie. Nie ma jeszcze tutaj choinki, dzisiaj już będzie. To właśnie tak sobie umilam poranki. Jak słyszycie, mój głos jeszcze nie jest idealny, ale czuję się dużo, dużo lepiej. Także dzisiaj przy takim klimacie siadam i montuję dla Was vloga z wczoraj, żeby po prostu już mieć to jak najszybciej w ciągu dnia z głowy. E, tak jak Wam zwykle mówię, mi to nie zajmuje godzinę. <laughs> Zwłaszcza, że ja zwykle dużo materiału nagrywam, staram się pilnować, żeby w grudniu, wiecie, nie nagrywać za dużo też materiału, bo potem długo trzeba przez to, że tak powiem, przebrnąć. E, więc tak, e, trochę mi to zawsze zajmuje i e, dlatego ja wolę to dodawać w późniejszych godzinach, no bo ja lubię też posiedzieć sobie troszeczkę nad tym <laughs> montowaniem, nad wybieraniem muzyki. E, i to jest taka część tej pracy, która sprawia mi ogromną radość, bo po prostu lubię montować filmy. Także ja sobie montuję i odezwę się do Was później.
Dzień ósmy, zaczynamy. Jak słyszycie, mój głos idealny nie jest, ale czuję się o wiele, wiele lepiej. Także mam nadzieję, że dzisiaj będę miała więcej energii. No i że ten dzień będzie taki fajniejszy, bardziej świąteczny może, no bo dzisiaj ubieramy choinkę. Przespałam prawie całą noc. Wczoraj w nocy się trochę budziłam, dzisiaj raz się chyba obudziłam, ale to tylko na chwilę, więc mogę powiedzieć, że nawet się w miarę wyspałam, bo poszłam spać jakoś chwilę po dwunastej, a wstaliśmy no szósta czterdzieści, także mam swoją drugą już kawę, bo od rana trochę pomontowałam i stwierdziłam, że zrobię sobie szybki makijaż, także gotowy, jeszcze tylko podsuszę włosy, bo są jeszcze wilgotne i je przeprostuję. Czasami mi piszecie, żeby tak zostawić. Ja lubię wyprostowane włosy, takie naturalne też lubię, ale nie zawsze mi się podoba to, jak one wyschną. Także to zależy, jak się wywiną, czasami je zostawiam, czasami nie. Dzisiaj mam ochotę na proste. Także tak, trochę denerwuje mnie ten głos, bo nie jestem przyzwyczajona do takiego. Normalnie takiego nie mam, ale chciałam Wam coś pokazać. A jest to pomadka ochronna do ust z Basiclab. O, tak wygląda. Taka niebieska, nie wiem, czy oni mają inne wersje, ale jest to genialna pomadka nawilżająca. Używam jej od dłuższego czasu, ale przez ostatnie no dwa trzy dni. E, w sumie to nawet na wyjeździe mi pomogła. Jest świetna na takie przesuszone usta, kiedy właśnie grzeją kaloryfery, wychodzicie na zewnątrz, jest zmiana tej temperatury i mimo tego, że ja się nawadniam, to te usta miałam takie przesuszone, aż mi w pewnym momencie pękały, wiecie, jak się uśmiechnęłam, to e, mi tutaj pękło na wyjeździe, więc e, ta pomadka naprawdę fajnie działa, jeśli chodzi o nawilżenie. Nie wiem, jaki tu jest konkretnie składnik, który może to powodować, ale to jest właśnie taka pomadka masełkowa. Ona jest lekko tłustawa e, i daję ją też zawsze pod e, tą matową, także polecam, jeśli szukacie czegoś takiego poręcznego, bo ja miałam e, ten mój ulubiony balsam do ust z Resibo, ale on jest w słoiczku. Już go wykończyłam, ale też wiecie, do torebki to nie jest takie wygodne, a to wyciągniecie, raz, dwa sobie posmarujecie i tyle, a w tym słoiczku jednak trzeba wygrzebać, gdzieś tam nałożyć palcem, więc taką opcję to go, <laughs> że tak powiem, to polecam właśnie Basiclab. Świetna jest ta pomadka, gdzie zwykle takie pomadki są no takie zwykłe, takie zwyklakowe, za dużo nie robiły. Jedyne z pomadek to Carmexy, które mi się sprawdzały, te takie cieńsze, wysuwane, o zapachu waniliowym uwielbiam. Także Carmex i ten Basiclab mogę Wam polecić, a z takich zwykłych balsamów to właśnie Resibo. I już tracę głos, <laughs> także będę musiała dzisiaj się jakoś regenerować.
E, no bo wiecie, czuję się dobrze, ale męczy mnie tylko zapchany nos i ten głos. Czuję, jak rymuję nos, głos. Tak, słuchajcie, u mnie dzień się już zaczął jakiś czas temu, ale teraz się właśnie pomalowałam. Jeszcze wcześniej miałam rozmowę z księgową, bo tam jakieś rzeczy trzeba było poprawić, skorygować, więc trochę dzisiaj takich księgowych spraw, no ale wiecie, takie rzeczy też trzeba załatwiać i nie ma, czy jest się chorym, czy nie. Także cieszę się, że to już jest obgadane i właściwie załatwione. No i tak, słuchajcie, zaczynamy ten dzień. Ja dzisiaj w swetrze świątecznym, ale stwierdziłam, że zawsze jak ubieram choinkę, to mam jakiś świąteczny sweter, więc już dzisiaj od rana ubrałam ten i często mnie o niego pytacie. To jest jeden z ładniejszych sweterków. Bardzo lubię ten z Zary, ale ten jest ładny, taki typowo świąteczny, wiecie, czerwony, ale mm, ten wzór jest, mam wrażenie, delikatny. On nie jest jakiś taki pstrokaty. I ten sweterek kupiłam w Mosquito. Pierwszy raz je kupowałam o już wiele lat temu i miałam taki mocno czerwony, a ten jest taki bardziej bordo. I ten kolor bardziej mi się podoba, tamten był taki lekko wchodzący w pomarańcz i dziwnie wyglądał gdzieś tam do moich włosów, a tutaj to jest taki bardziej stonowany właśnie czerwień, taka głębsza. I wzięłam już większy rozmiar, bo one chyba delikatnie się kurczyły w praniu. Tak, sprawdziłam właśnie metkę, mam rozmiar M. I one są takie, wiecie, akurat, w sensie nie są jakieś oversize, na długość też są tak do spodni spoko. Nie wiem, czy one jeszcze są w sprzedaży, czy jeszcze je produkują, ale właśnie firma Mosquito miała kiedyś pełno tych fajnych sweterków. Ja na jakimś jednym z pierwszych vlogmasów zamawiałam właśnie i szary, i ten, i miałam jeszcze taki e, wielokolorowy, ale jednak ten jest takim moim ulubionym i właśnie stwierdziłam, że dzisiaj go założę. I sobie tak teraz myślę, że może zajrzę na ich stronę e, i może coś tam się w tym roku nowego pojawiło. Jeśli będą te same, to Wam podlinkuję. Pamiętam, że oni jeszcze mieli jakby taką podmarkę rzeczy dla dzieci i można było kupić, wiecie, sweterek dla siebie i dla dziecka taki sam, czy jakieś tam inne koszulki i te sprawy, także mm, tak, jak będzie, to Wam podlinkuję, jak nie, to może coś innego Mosquito w tej chwili ma w swojej ofercie, ale pamiętam, że one wracały po prostu co roku, więc może jeszcze też w tym roku będą. Także zaczynamy, słuchajcie, ten dzień, nie będę też się rozgadywać, bo potem gadam przez piętnaście dwadzieścia minut. Idę się trochę nawodnić, żeby, wiecie, mi tak w gardle nie wysychało, żeby może ten głos wrócił do normy. Także cały czas piję wodę. I tak siadam do komputera i potem chciałam wyjść w jedno miejsce, dokupić może coś jeszcze na choinkę. Bo tak sobie przeglądałam wczoraj jeszcze inspiracje i nie chcę chyba mieć tylko tych jasnych, kremowo-białych bombek, które w sumie takie one są kremowo-biało-złote niektóre. Takie wiecie, no zresztą pokażę Wam.
E, chyba chciałabym dodać troszeczkę koloru i na pewno będę dzisiaj robić jeszcze mm, pomarańcze na choinkę. Robię to co roku, tylko to trochę zajmuje, więc y, chyba będę musiała wyskoczyć jak najszybciej, bo to przynajmniej kilka godzin się piecze w piekarniku na, wiecie, nie za wysokiej temperaturze, trzeba zmieniać te strony, żeby po prostu to fajnie wyschło. Także to też trzeba zrobić troszeczkę szybciej, żeby, no, żeby było gotowe na wieczór, jak będziemy ubierać choinkę. Także zaczynamy ten dzień, ja siadam do pracy, odezwę się do Was później, żeby Was nie zanudzać. E, I jedziemy jeszcze może coś dokupić do tej choinki. Zobaczymy. Także zapraszam Was do oglądania. Przyszła pora, żeby pokazać Wam, co było w kalendarzu w poprzednich dniach, bo jak byłam na wyjeździe, to no nie otwierałam sobie na zapas, tylko otworzyłam zaraz po przyjeździe. I w kalendarzu był żel pod prysznic truskawkowy, bardzo fajny, ja naprawdę lubię żele z The Body Shopu. I tu jest sześćdziesiąt mililitrów, więc też się sprawdzi ewentualnie na jakiś wyjazd. Super, taka chusteczka muślinowa do zmywania makijażu. Miałam już ją kiedyś i używałam z rumiankowym takim masłem do demakijażu, które swoją drogą też było w kalendarzu, ale w takiej miniaturowej wersji, więc zostawię sobie na jakiś wyjazd, bo mam pełnowymiarowe opakowanie w łazience. Także fajnie, bo naprawdę bardzo to lubiłam. Tutaj skrab do ciała o zapachu British Rose i była również maseczka do twarzy, więc myślę, że ją to sobie może w weekend nawet zrobię. Jeśli chodzi o Sinsay, to jestem zawiedziona, może niekoniecznie zawartością, bo tutaj się jakiejś rewelacji nie spodziewałam, ale tym, że te okienka były mocno poprzesuwane i w jednym znalazłam aż trzy, mm, trzy rzeczy, no i tym samym w innych okienkach nie było nic. E, więc były takie kolczyki, e, bransoletka i naszyjnik z choinką, e, taki pierścionek z reniferem, e, tutaj taki delikatny zestaw z czerwonym oczkiem i kolczyki piernikowe. Także teraz e, czas otworzyć dzień numer osiem, gdzie się w ogóle znajduje. Tutaj nie ma. No dobra, znalazłam. E, całkiem spore, więc jestem ciekawa, co to jest. Wow, naprawdę duże, ciężko wyjąć, duże pudełko. O, a tutaj mamy myjkę po prostu. No może nie jest to y, coś szalonego. Aha, że zastąpili takie plastikowe myjki materiałem pochodzenia naturalnego. Także no też fajna informacja, że zastępują y, plastik innymi materiałami. Także dzisiaj taka myjka, zobaczymy, co będzie jutro. I ja sobie odwracam te pudełka, żeby łatwiej się później szukało. Czekoladka numer osiem. Spore są te czekoladki, powiem Wam, że naprawdę przepyszny jest ten kalendarz z Milki i bardzo Wam go polecam. Ten i z Linda to są moje ulubione i tak zamiennie sobie je kupuję z roku na rok, ale naprawdę te czekoladki są spore i idealne do porannej kawy. No i Sinsay.
Naszyjnik z piernikiem. Słuchajcie, właśnie zaczął padać śnieg. No po prostu wygląda, jakby mąka z nieba leciała. Tak wiecie, lekko i dużo tego śniegu sypie. I jak się patrzy w niebo, to aż, aż tak hipnotyzuje. <laughs> Co prawda słońca nie ma, ale właśnie sprawdziłam w pogodzie, że prawdopodobnie będzie jutro. Niby coś tam rano tego słońca się pojawiało, ale raczej cały dzień i wczoraj, i ostatnio, i dzisiaj też jest tak szarawo. Po prostu jest takie niebo za chmurami, cały czas słońce nie wychodzi. Ktoś tam dziś mi napisał na Instagramie, że mm, wyszło słońce rano gdzieś w Gdańsku, ale ja nie widziałam. Może w innej <laughs> części, nie wiem, może wyszło na minutę i nie zauważyłam. No o wschodzie coś tam było widać faktycznie, ale chodzi mi, że w ciągu dnia jest raczej tak szaro. E, także fajnie, że pada śnieg. Jutro ma się pojawić trochę słońca. No i właśnie później znowu mają być jakieś opady. Także z tego, co widziałam na pogodzie, ma padać śnieg. E, nie wiem, czy się utrzyma do świąt, ale też gdzieś właśnie słyszałam, że ma być jakiś taki front powodujący dosyć mocne ochłodzenie i minusowe temperatury. Także może ten dzisiejszy śnieg to jest zapowiedź tego. No nie ukrywam, że robi to świetny taki grudniowy, świąteczny klimat, zwłaszcza że dzisiaj ubieramy choinkę. Wczoraj miałam takie, wiecie, źle się czułam, do południa miałam słaby nastrój, bo no już zaczęłam nagrywać na bieżąco, cieszyłam się, że już vlogi z domu, że wy je też lubicie i tak nie czułam do końca tego klimatu, a z drugiej strony bardzo chciałam poczuć, wiedziałam, że już mam te dekoracje, a jednak brakuje tej choinki, śniegu i może po prostu świątecznego filmu. Więc dzisiaj te wszystkie zaległości nadrabiam. Będziemy ubierać choinkę, będzie świąteczny film w tle i pada śnieg. Także nawet jeśli zaraz zniknie, to już mi to zrobiło dzień. Dajcie znać, czy u Was jest śnieg, czy nie. Zobaczymy, ile ten się utrzyma, ale no jednak jak widzicie, że za oknem coś pruszy, to jakoś tak od razu milej. <laughs>
Merry Christmas!
No dobrze, jeśli chodzi o to, co dokupiłam z bombek, to wzięłam więcej i stwierdziłam, że najwyżej, wiecie, otworzę jedno, rozwieszę, jak się okaże, że wystarczy, to nie będę otwierać już kolejnego i po prostu zwrócę. No bo w końcu jak będzie zamknięte, to można normalnie oddać, więc wzięłam takie cukiereczki. Fajnie, bo one są takie płaskie, także wzięłam dwa opakowania, zobaczymy, czy zużyjemy. Dwa opakowania mm, takich lasek e, Candy Cane i tutaj są cztery w środku. Wzięłam też dwa opakowania, bo to może tak fajnie dodać akcentu, ale może dosłownie właśnie trzy, cztery, zobaczymy. Dalej bombki jeszcze czerwone i wczoraj wzięliśmy y, takie matowe z wzorkiem białym, a stwierdziłam teraz, że wezmę y, też matowe bez niczego. Normalnie wzięłabym całe matowe wszystkie, ale nie było takiego zestawu sześciu, tylko właśnie taki miks e, błyszczących i matowych. Także wzięłam jeszcze to. I na koniec zobaczyłam e, te samochodziki, dwie takie bombki i stwierdziłam, że biorę. I one też są ze szkła, także trzeba będzie uważać, ale no myślę, że są naprawdę śliczne i już mają takie nawet do zawieszenia tutaj sznureczki, także to na pewno na choince się pojawi. Więc tak, wzięłam to, no i kupiłam jeszcze mandarynki, jak byłam w sklepie, bo Kuba prosił mnie, żebym sprawdziła w Lidlu tam jakiś ser dzisiaj miał wejść, Active, coś tam, nie wiem. Nie było. <laughs> Więc wzięłam mandarynki, dosłownie pięć, ale były takie różne. Te były jeszcze takie w miarę, wiecie, nie za miękkie, nie za twarde, także wzięłam mandarynki. W Tigerze nic nie upolowałam poza marshmallowsami. No to są najlepsze marshmallows do gorącej czekolady, bo one są takie małe, więc fajnie się je wrzuca do kubka i one też się rozpuszczają, jak macie gorące mleko. I one są o smaku niby waniliowym i są takie kolorowe. Widziałam dzisiaj w Lidlu bardzo podobne, ale były takie jaśniejsze, nie były takie kolorowe. E, także w Lidlu też coś w tym stylu dostaniecie, aczkolwiek ja polecam te z Tigera, bo są po prostu bardzo fajne, jak sobie wrzucicie do gorącej czekolady. Także wzięłam też to.
E, I tak słuchajcie, i biorę się zaraz za te pomarańcze. A no i jeszcze w torbie zostały e, takie michaszki, ale w takiej świątecznej odsłonie, e, w różnych jakichś takich wersjach, ale to jest chyba to samo. Ale wiecie, stwierdziłam, że może położę w jakiejś miseczce na stoliku to i mandarynki i będzie po prostu taki świąteczny vibe. E, no ja uwielbiam, naprawdę. Dobrze, słuchajcie, bierzemy się za te pomarańcze. Nie będę robiła wszystkich, ale e, wzięliśmy więcej, bo Kuba chciał wyciskać sobie sok. Także ja wezmę dosłownie kilka, pokroję na plasterki i będzie szło do pieca.
Jingle with me, baby. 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 Here we are, a cold December night, snowflakes fall, wonderful, magical. It's that time when everybody smiles, eyes are shining bright. I still remember how I used to feel. Look at us now, walking around in the snow. We do it in a very Christmas way.
No tyle bombek, słuchajcie, to <laughs> no nie miałam, bo dzisiaj dokupiłam, no więc nie miałam, ale no powiem Wam, że podoba mi się ten tutaj vibe y, czerwono-biały. Nie poszłam w czerwone mocne dekoracje, więc mogę zrobić taką choinkę. Bo jakbym miała za dużo dekoracji czerwonych, to nie bardzo. Tu mamy domek, pokaż ten samochodzik. No śliczny jest. Fajne one są, polecam Wam, ale są szklane. Trzeba uważać.
Soon there be sleigh bells and Santa Claus. It's the number one most magical time of the year. Mistletoe hanging everywhere, waiting to declare that love is here in the air. We can stroll side by side all night. I'll hold your hand so tight and always remember the way that we feel. Look at us now, walking around in the snow. We do it in a very Christmas way. Soon there will be.
Choinka ubrana i jest przepiękna. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie miałam tak ładnej choinki, jeśli chodzi o dekoracje. Jeszcze się co prawda zastanawiam, czy czegoś nie dołożyć, ale no podoba mi się to, jak wygląda. I kiedyś jakoś, nie wiem, po prostu nie chciałam mieć czerwonych ozdób, a teraz jak właśnie nie mam takich mocno mm, czerwonych, świątecznych dekoracji, tylko jak gdzieś tam subtelnie jakaś poduszka i tak dalej, to myślę, że ten kolor się fajnie wpasowuje na choinkę, chociaż nawet go nie planowałam w tym roku, szczerze mówiąc. Myślałam, że dokupię e, jakieś tam drobne, dekoracyjne bombki, ale w bardziej stonowanych kolorach, a teraz stwierdziłam, że w sumie em, fajniej one się tak rzucają w oczy i też dobrym rozwiązaniem było to, bo nie zużyliśmy wszystkich, e, że kupiłam te różne kształty. Te cukiereczki, te candy canes, e, to dodało jakiegoś takiego uroku, e, bo gdyby były tylko okrągłe bombki, to by było po prostu nudno. A tak mamy różne kształty i jest samochodzik i właśnie te candy canes i cukierki. No i dowiesiliśmy te czerwone, które kupiliśmy wczoraj. Już tych nowych, które dzisiaj kupiłam, okrągłych, nie wypakowywałam. Zobaczymy, może zostawimy na przyszły rok, bo gdybyśmy nie zawiesili tych właśnie złotych i białych ze złotem, no to pewnie byśmy wykorzystali też te drugie pudełko. Także może zostawimy na przyszły rok i w przyszłym może damy więcej czerwonych, ale no powiem Wam, tutaj jeszcze by się coś przydało dołożyć. To tak jest, ja wolę zawsze, wiecie, dołożyć niż przesadzić.
Ale powiem Wam, że jak to się mieni z tymi wszystkimi bombkami, to wygląda przepięknie. I jeszcze te piękne plakaty. Tamten tak trochę prześwituje, ale tam jest napis, więc w sumie dobrze, że to tak ustawiłam, bo ten obrazek widać tutaj z kuchni czy z boku, jak się patrzy. Więc tak, piękne bombki. Tutaj ta z jarmarku. Może w tym roku dokupię jakiś inny kolor, <laughs> zobaczymy, ale są dosyć drogie. No te samochodziki też właśnie dzisiaj w Obi, szklane. Już dostałam pytania o te właśnie candy canes. Wzięłam dwa zestawy i powiesiliśmy tylko jeden, więc zobaczymy, czy zostawię, czy oddam. Zastanowię się jeszcze, ale dobrze, że wzięłam w razie co na zapas, bo na przykład te cukiereczki zużyliśmy dwa opakowania, bo one są mniejsze, ale fajnie, naprawdę dają taki klimat i jedne są matowe, a drugie są błyszczące. Także też są różne, na początku tego nie zauważyłam, więc też to fajnie wygląda. To okazało się, że Kuba dostał na Wigilii w pracy rok temu, a ja nie mogłam sobie przypomnieć, skąd to jest i myślałam, że w jakiejś paczce dostałam, ale już się wyjaśniło. Także tak, tam jeszcze wisi jeden, no super to wygląda, słuchajcie. Także jeszcze może coś jutro dołożymy. Także polecam w Obi te bombki, nawet jeśli w tym roku nie robicie w kolorze czerwonym, to może, e, może zastanówcie się nad przyszłym rokiem, ale te to był strzał w dziesiątkę. No dobra, kochani, czas na pielęgnację i idę spać. Makijaż zmyłam nawilżającym, pieniącym olejkiem do mycia twarzy z CeraVe. Bardzo fajnie mi się to sprawdza i przelałam to sobie właśnie na wyjazd. A teraz już stonizowałam skórę i nałożę slab w połączeniu z kwasem hialuronowym, żeby tak nawilżyć skórę, bo wiecie, wycierałam cały czas chusteczkami twarz, zwłaszcza tu przy nosie tak się szybko wysusza, nie? Jak się ma katar, więc dodaję trochę tego kwasu hialuronowego i krem pod oczy i to będzie tyle. No choinka, słuchajcie, tak mi się podoba, zrobiła taki klimat, tego mi właśnie brakowało. E, jeszcze mam te pomarańcze, ale powiem Wam <laughs> szczerze, że teraz się zastanawiam, czy one były w ogóle potrzebne, bo naprawdę ładnie to wygląda, więc yy, może dołożę je, może nie, może gdzieś po prostu jako taką dekorację, bo one pięknie pachną. To głównie chodzi o to, że wiecie, taki zapach unosi się w domu, yy, kiedy je suszycie w piekarniku. Oczywiście można kupić gotowe i yy, w Obi nawet takie były, takie gotowe zestawy, także możecie kupić gotowe i się już w to nie bawić, bo z cztery godziny to było w piekarniku i co pół godziny zmieniałam stronę, żeby to równo schło.
A i tak jeszcze dosychają teraz w kuchni, także przez noc pewnie już tak totalnie wyschną, ale myślę, że powieszę je na choince, tylko muszę znaleźć jakiś sznurek, bo myślałam, że mam, a niestety nie znalazłam, więc muszę przez coś je przewiesić. Na koniec spadła jeszcze bombka. Kuba już poszedł spać, więc <laughs> nie wie, ale spadła bombka, którą on powiesił i to był pączek z Action. <laughs> Czyli druga już bombka z Action zbita i więcej nie zostało z Action z tych takich śmiesznych. Ja jej najpierw nie przyniosłam w ogóle do wieszania, bo o niej zapomniałam, leżała w biurze na biurku yy, i Kuba po nią poszedł, powiesił i ja jeszcze chwilę siedziałam, bo Kuba już się położył i nagle coś spadło. Patrzę, pączek z Action. Także jedna bombka mniej. Dobrze, że nie z tych innych, bo bym była troszeczkę bardziej zła. Yy, ale tak, słuchajcie, to by było tyle. Nałożyłam już to i naprawdę to serum działa cuda na mojej twarzy. Zwłaszcza kiedy właśnie skóra jest taka przesuszona, spięta i tak dalej. I jako krem pod oczy nakładam ten krem z Basiclab. I to jest wszystko. Jeszcze nałożę sobie na koniec balsam na usta, w sensie tą pomadkę z Basiclab, bo cały czas coś nakładam, żeby... One i tak mi się przesuszają, ale wiecie, coś trzeba <laughs> nakładać. I to będzie, słuchajcie, tyle, jeśli chodzi o moją pielęgnację wieczorną. Idę spać, bo jestem już troszeczkę zmęczona i taka senna, ale fajnie, że ubraliśmy tą choinkę i od razu jest tak świąteczniej, przyjemniej i uwielbiam te lampki, jak się świecą wieczorem i zawsze też rano sobie y, odpalam choinkę, jak jeszcze jest ciemno, do takiej pierwszej porannej kawy. Także ja już Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Wciśnijcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia, kiedy wstawię nowy film. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, buziaki, pa!
Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.